Czy da się zablokować negatywne działanie cukru? Jakie są najlepsze produkty, sposoby i suplementy na to, żeby minimalizować negatywne skutki, które powoduje cukier w naszym organizmie? Czy metoda Anny Lewandowskiej na to, żeby najpierw spożywać węglowodany, a dopiero potem resztę makroskładników rzeczywiście jest skuteczna? I jakie największe błędy podczas komponowania posiłków robią ludzie, przez co niestety, ale poziom cukru we krwi dynamicznie rośnie? O tym między innymi w dzisiejszym nagraniu serdecznie zapraszam. Samo w sobie spożywanie cukru, glukozy nie jest złe. Jak z każdą inną substancją zawsze problemem jest nadmiar. Niestety żyjemy w czasach, w których bardzo łatwo jest zjeść zbyt dużo cukru, glukozy, więc ten film pomoże Wam mimo wszystko sobie z tym lepiej radzić. Część osób już pewnie się zastanawia, czy da się w stu procentach zablokować negatywne działanie cukru, glukozy w naszym organizmie. Nie da się w stu procentach, ale można minimalizować negatywne właśnie jego działanie. Bo to, do czego ja bardzo namawiam, to jest stabilizowanie poziomu glukozy we krwi przez cały dzień, czyli unikanie jak największych skoków, dlatego że to powoduje mnóstwo problemów zdrowotnych, a raczej dążenie do tego, żeby tych skoków było mniej, żeby one były bardziej wypłaszczone, czyli żeby poziom glukozy we krwi był bardziej stabilny. Teraz tak, jeżeli chodzi o to, dlaczego w ogóle ważny jest stabilny poziom glukozy we krwi, to najczęściej mówi się o tym, że jeżeli komuś bardzo dynamicznie poziom glukozy we krwi pójdzie do góry, bo na przykład zjedliśmy sto czy dwieście czy trzysta gramów cukru, to potem niestety ten poziom we krwi również bardzo dynamicznie spada i wpadamy w hipoglikemię, a to jest sam w sobie bardzo niebezpieczny stan dla naszego organizmu. I to jest jak najbardziej prawda, to jest jeden z powodów. Inne powody, tutaj ja bym przede wszystkim podkreślił to, że zanim ten cukier zacznie dynamicznie spadać, to w momencie, kiedy on jest w górze, to już powoduje mnóstwo problemów, dlatego że to samo w sobie powoduje stan zapalny w naszym organizmie. To będzie osłabiało długofalowo pracę naszego układu immunologicznego. Wysoki poziom glukozy we krwi będzie niestety uszkadzał nasz układ nerwowy. Więc osoby z cukrzycą typu drugiego i osoby, które o to nie dbają, które mają permanentnie podniesiony poziom glukozy we krwi, niestety ten proces neurodegeneracji z każdym kolejnym dniem, tygodniem i miesiącem będzie się zdecydowanie bardziej nasilał niż u osoby zdrowej. Więc niestety, ale te osoby będą coraz gorzej funkcjonowały pod każdym względem. Coraz częściej też mówi się o tym, że częste fluktuacje, czyli właśnie te skoki glukozy we krwi będą mogły powodować insulinooporność, a co za tym idzie potem właśnie cukrzycę typu drugiego. To jest gigantyczny problem w dzisiejszych czasach i moi drodzy, róbmy wszystko, żeby tego, do tego nie doszło. Tylko krótka informacja, tak naprawdę mała, wielka prośba. Mam ogromne marzenie, żeby mieć milion subskrypcji na moim kanale na YouTubie, a prawie siedemdziesiąt procent osób, które mnie regularnie ogląda, jeszcze tego nie zrobiło. Bardzo proszę, jeżeli masz chwilę, kliknij przycisk poniżej subskrybuj, to mi bardzo pomoże się rozwijać, a ja Tobie z góry serdecznie dziękuję i już wracamy do filmu. Stabilny poziom glukozy we krwi również pomaga nam zachować zdrowie hormonalne, dzięki temu lepiej będą pracowały nasze hormony i oczywiście stabilny poziom energii, no bo w momencie, kiedy ten poziom glukozy we krwi nam wystrzeli w kosmos, a potem spadnie w dół, to niestety poziom energii nam Totalnie spada praktycznie do zera, nie mamy na nic siły ani ochoty. Więc jak już wiemy, dlaczego tak bardzo istotne jest to, żeby ten poziom glukozy we krwi był stabilny, to przejdźmy już do konkretów, czyli tak, po pierwsze, jakie są sposoby na to, żeby ten poziom glukozy we krwi był stabilny? Po pierwsze, pamiętajcie o tym, że gdy komponujemy posiłek, staramy się te węglowodany jeść na samym końcu. Dlatego, że jak sobie wyobrazimy nasz żołądek i jedzenie, które tam do niego spada, to ono tworzy taką górkę. I teraz to, co jest na samym dole tej górki, no to będzie trawione pierwszorzędnie. To, co jest na samej górze, będzie trawione najpóźniej i najwolniej. Więc jeżeli ktoś spożyje glukozę na samym końcu, to ona już zacznie na samym początku być powoli trawiona, ale z czasem, zanim te wszystkie inne rzeczy zostaną strawione, ona będzie coraz bardziej strawiona, czyli to nie będzie taki dynamiczny wyrzut glukozy. I teraz, nie bez powodu wspomniałem na samym początku panią Annę Lewandowską, która promuje taki sposób, szczególnie u pana Roberta Lewandowskiego, że najpierw je węglowodany i teoretycznie dzięki temu on jest bardziej syty. Okej, jeżeli to nawet jest prawda, to pamiętajcie, zawsze bierzcie pod uwagę, kogo dotyczy przykład. Weźcie proszę pod uwagę, że pan Robert Lewandowski prawdopodobnie trenuje kilkanaście razy w tygodniu, a ja nagrywam ten film dla osób, które albo nie trenują, albo trenują tak jak ja kilka razy w tygodniu. Pamiętajcie, że jeżeli macie sportowca, który coś robi z dietą i wy nie jesteście sportowcami, to to jest bezsensowne, żeby się do niego porównywać. Zupełnie inaczej pracuje nasz organizm w momencie, kiedy trenujemy kilkanaście razy w tygodniu i moim zdaniem nie powinno się w ogóle porównywać do sportowców. Więc nawet jeżeli u pana Roberta Lewandowskiego to działa, to nie wdrażajcie tego u siebie, dlatego że jeżeli u was od razu na starcie będzie skok glukozy we krwi, to doprowadzacie do tego wszystkiego, co przed chwilą powiedziałem. Dla was priorytetem jest co innego, dla was priorytetem powinno być to, żeby ten poziom glukozy we krwi był stabilny. Więc zaczynamy posiłek od spożywania białka i warzyw, obojętnie w której kolejności może być to, może być to, potem są ewentualnie tłuszcze i potem ewentualnie dopiero węglowodany, najlepiej złożone, najlepiej właśnie z błonnikiem. I teraz tym samym przechodzę naturalnie do kolejnego punktu, czyli co należy konkretnie jeść, żeby ten poziom glukozy stabilizować, żeby blokować to negatywne działanie glukozy właśnie we krwi. Po pierwsze dokładamy do posiłków ten błonnik. On się będzie znajdował przede wszystkim właśnie w produktach bogatych w węglowodany, tylko te właśnie bardziej złożone. Więc kasze super, owoce super, warzywa super, słodycze no błonnika raczej już za bardzo nie mają. Soki też błonnika nie mają, więc lepiej już zjeść cały owoc niż wypić sok. A teraz ważna informacja, jeżeli chcesz lepiej się czuć, lepiej wyglądać lub po prostu schudnąć, to posłuchaj uważnie. Jako jedyni w Polsce w naszym portalu strefa przemian kropka p l dajemy gwarancję efektów albo zwrot kosztów, więc nic nie ryzykujesz. My odciążymy Cię w czym tylko się da. Rozpiszemy dla Ciebie odpowiednią dietę, rozpiszemy dla Ciebie fajne treningi, które przede wszystkim mają być skuteczne i oczywiście masz nielimitowany kontakt z dietetykiem i trenerem. Serdecznie zapraszam w w w kropka strefa przemian kropka p l, kompleksowa opieka dietetyczno-treningowa. Mam nadzieję, że do usłyszenia. Kolejny punkt. Przed posiłkiem spożywamy ocet jabłkowy, dlatego że może on nawet o kilkanaście, nawet kilkadziesiąt procent obniżyć wyrzut glukozy. Więc jak macie zjeść słodycze, to dobrze by było przed taką sytuacją Ten ocet jabłkowy sobie wypić, dziesięć mililitrów wystarczy, wymieszane na sto mililitrów wody. Pijemy piętnaście minut przed posiłkiem, że jak, mam, jak mamy zjeść właśnie na przykład glukozę w postaci słodyczy albo jakiejkolwiek innej, jeżeli chcemy mieć stabilny poziom we krwi glukozy i to właśnie będzie pomagało. Kolejna bardzo ważna kwestia to oczywiście aktywność fizyczna. Chyba najskuteczniejsza metoda, jeżeli chodzi o stabilizację glukozy we krwi, dlatego że im nasze mięśnie lepiej pracują, tym lepiej nasz organizm będzie sobie radził właśnie z nadmiarem, ewentualnym nadmiarem właśnie cukru we krwi. Więc jeżeli masz zjeść dużo cukru w kolejnym posiłku i jeżeli zrobisz trening, to na pewno twój organizm sobie lepiej poradzi. Ba, mówi się nawet o tym, że chyba nawet o trzydzieści pięć procent aktywność fizyczna po takim posiłku może obniżyć glukozę we krwi, więc ruch zawsze jest wskazany. Jeżeli chodzi jeszcze o największe błędy, to oprócz tego, co, co mówiłem przy komponowaniu posiłku, czyli właśnie jedzeniu węglowodanów na samym początku, bardzo dużo osób robi błąd, moim zdaniem, że stara się zjeść bardzo dużo tłuszczu, który właśnie spowolni wchłanianie cukru. To jest prawda, tłuszcz będzie spowalniał wchłanianie cukru, ale pamiętajcie, że tłuszcz jest kaloryczny, więc to jest tak naprawdę wybór mniejszego zła. Możecie sobie dołożyć trochę tłuszczu, ale pamiętajcie, że jest kaloryczny, więc będzie wam dużo łatwiej przytyć niestety, jeżeli będziecie tego tłuszczu na siłę dokładać. Więc metoda działa, tylko uwaga na ilość. I teraz to pewnie na wszy-, na co wszyscy czekają, czyli jakie suplementy. Numer jeden absolutny, berberyna. Badania pokazują, że naprawdę jest mega skuteczna, jeżeli chodzi w ogóle o odchudzanie, ale również właśnie stabilizację poziomu glukozy we krwi. Polecam spożywać przed posiłkiem trzy razy dziennie pięćset miligramów. Numer dwa to chrom. Spożywamy raz dziennie, może być do pierwszego posiłku, dwieście czterysta mikrogramów wystarczy wziąć, żeby również właśnie pomóc naszemu ciału, naszemu organizmowi w lepszej stabilizacji właśnie glukozy. Numer trzy, w sumie dodam też cynamon. Tutaj już niekoniecznie można to interpretować jako suplement, bo to można oczywiście jako suplement, ale też można po prostu takiej wersji sproszkowanej jeden pięć gramów również nam pomoże. Może być raz dziennie, może być dodawany po prostu do posiłku, do koktajlu. I ostatni punkt to oczywiście wysypianie się mniej niż sześć godzin jest bardzo ryzykowne, to bardzo zaburza funkcjonowanie naszego organizmu. Ponad sześć godzin, siedem, osiem, dla kobiet niektórych nawet dziewięć. Super, będziecie się bardziej wysypiać, będziecie lepiej funkcjonować, będzie również wasz organizm lepiej sobie radził z poziomem glukozy we krwi. Tyle ode mnie, jak zwykle bardzo praktycznie. Dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu do końca. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania, bardzo proszę, pisz je na kontakt małpa strefa przemian kropka p l lub po prostu poniżej w komentarzu. Link do współpracy z nami oczywiście też jest w opisie do tego filmu, a za chwilę wyskoczą Ci dwa filmy. Wybierz jeden z nich, bo im więcej wiesz, tym lepsze będziesz mieć efekty. Dzięki bardzo, do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!